Witajcie w kolejnym odcinku z FIFA 20 Ultimate Team na moim kanale. No to może tak. Skończyłem robić tego Mendiego. 93 już nie będę robił, bo są ciężkie wymagania i bym i tak nie dał rady zrobić prawdopodobnie. I zacząłem robić Mbabu. Właśnie zrobiłem sobie taki skład. Jeszcze zrobiłem paczkę 86+, tam wymagania były 81 oceny, 45 zgrania i 6 rzadkich, czyli praktycznie za darmo. I zobaczymy, co trafię. Winter Refresh chyba, tak mi się zdaje. A nie, to... A. No. Nie najgorzej. 88. No dobra. No to paczkę szybko załatwiliśmy. Dosyć. I z tego Mbabu musimy zrobić 8 asyst. I w 4 wygranych meczach strzelić bramkę uderzeniem finezyjnym. No dobra. I skład przeciwnika. Dalglish jest, Son, Ramos, Militao. No ogólnie cały dobry skład. Oj. Nie no, ja zawsze takie bramki tracę, więc co w tym dziwnego? No to ciekawe. Świetnie. Nice. Sabitzera kupię halloweenowego.
Nice. Straszny krzyk. Około 14 tysięcy. 13. Dobra, jakie on ma statystyki? Podania, obrona, strzały, dribbling. Taki nawet na SPD by się nadawał. Okej, to gramy kolejny mecz. A tak to no nie wiem, nie wiem. O. Ma Ibrę, Vardy, Foden. Ogólnie karty z SBC wszystkie. Cały skład dobry. Leć. A, spoko. Nice. Jezu, no nie do tego, ale dobra już. Zapomniałem, że gościu jest dobry. Forsberg coś rozstrzelał. Siema, jeszcze ogólnie chciałbym wam pokazać śmieszną akcję, która się wydarzyła w Division Rivals. Grałem sobie tym samym składem co na odcinku, no i gościu mi strzelił pierwszą bramkę Richarlisonem po dośrodkowaniu z woleja, drugą. No i trzecią.